Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Witam Was w poniedziałek. Miałam dzisiaj, moi drodzy, nie nagrywać, bo jak słyszycie, jeszcze głos jest nie ten, ale pomyślałam, że jak jestem w domu, to wykorzystam i przepraszam Was za mój głos, ale wykorzystam to, że mm, po prostu jestem w domu i mogę dla Was nagrać film, podzielić się tym, jak się czuję. Jak słyszycie, głos jeszcze nie jest ten. Dzisiaj nie poszłam do pracy. Zobaczymy, jak będę się czuła wieczorem, czy jutro pójdę. Mam wieczorem zadzwonić do mojej szefowej i, i powiedzieć, ale wydaje mi się, że jutro też jeszcze nie pójdę do pracy. Zrobiłam sobie kawę, znaczy przyniosłam kawę, łyk kawy i powiem Wam, że zrobiłam sobie makijaż, żeby lepiej się czuć też dla siebie, wiecie, żeby przechodząc okulary, przechodząc obok lustra nie widzieć się takiej opuchniętej, takiej, wiecie, zaczerwienionej, bo naprawdę nie wyglądam, naprawdę nie wyglądam i widzę to po mojej skórze, że jest bardzo, jest bardzo przesuszona. Wiecie co, tak jak się obudziłam rano, miałam taką też chrypę. Jak widzieliście, śniadanie zjadłam, zaraz Wam opowiem na temat śniadania, ale powiem Wam, że teraz jak ja do Was mówię i wytężam głos, to słyszę, że on jest naprawdę jeszcze nie, nie bardzo, <clears throat> także chyba jutro nie pójdę. E, I tak jak powiedziałam, zrobiłam sobie makijaż, żeby lepiej dla siebie wyglądać. Po makijażu e, odłożyłam sobie pędzle, wszystkie, które będę chciała poprać, to sobie później zrobię. A śniadanie, śniadanie to powiem Wam, był dylemat. Oj, był dylemat, bo jak widzieliście, kupiłam sobie i jagody, i kupiłam sobie truskawki na śniadanie i żeby zrobić jaglankę. I tak się biłam z myślami. Jaglanka z owocami, czy upiec sobie bułkę w piekarniku i zrobić z twarożkiem i do tego jajko. I tak powiem Wam, ciężko mi było, ale wygrał twarożek z tego względu, że twarożek jeszcze kilka dni i traci ważność, więc będę musiała go za kil- te kilka dni zjeść. Więc połowę twarożku sobie, może nie całą połowę, zrobiłam i dodałam sobie cebulkę dymkę, raczej to dymka, nie ze szczypiorku, tylko takie, wiecie, jak się na nie mówi, te cebulki. One są takie malutkie, takie jajowate. No kurczę, teraz sobie nie przypomnę, mi się wydało, że to dymka. No ale małą cebulkę dałam taką. Do tego dodałam sobie, bo nie miałam rzodkiewki, nie miałam szczypiorku, więc wkroiłam cebulkę, wkroiłam sobie zielonego ogórka i na to poszedł pomidor. I powiem Wam, że ja często właśnie jak nie mam rzodkiewki, to dodaję zielonego ogórka i też fajnie taki twarożek smakuje. Troszkę dodałam sobie e, surmiolka, tak jak u Was, no jogurt gre-, nie jogurt grecki, Surmjolk to jest tak jak kwaśne mleko lub jak kefir, coś takiego. E, lub jak jogurt naturalny, mogłabym powiedzieć, to troszeczkę lepszy smak. <laughs> Więc dodałam sobie, wymieszałam i położyłam właśnie na upieczonej bułce. Do tego zrobiłam sobie oczywiście dwa jajka na miękko, jak widzieliście. No ja powiem Wam, jestem jajkowa, uwielbiam jajka w każdej postaci. Więc e, zrobiłam sobie takie śniadanie, więc wygrało słone śniadanie na słono, a nie na słodko. Zobaczymy, jaglankę też sobie na pewno <clears throat> będę chciała zrobić, bo tak jak mówiłam, banany są, borówki, e, truskawki, więc sobie zrobię. I wiecie, co dzisiaj przeszło mi przez myśl? Poczekajcie, bo mąż dzwoni. No i słuchajcie, zadzwonił mój mąż i co ja Wam chciałam powiedzieć? I to jest właśnie z moją pamięcią, wiecie, że ja chcę Wam coś powiedzieć, nie Wam, po prostu chcę coś powiedzieć, ale jak ktoś mi przerwie i długo z kimś rozmawiam, bo troszeczkę z mężem przez telefon porozmawiałam, to ja później zapominam. Jak ktoś mnie tylko zagada czymś innym, ja zapominam, co ja miałam zrobić, co ja miałam powiedzieć. No i teraz może sobie później przypomnę. No ale tak jest. <laughs> Tak jest. Ale tak, słuchajcie, <clears throat> dzisiaj jestem w domu. Za chwilę wezmę pędzle do poprania. Będę miała taki, wiecie, organizacyjny, chociaż to zrobię, dzień, bo wiecie co, zastanawiałam się, czy nie poodkurzać, czy nie posprzątać, ale pff, po co? Po co ja mam się męczyć? Ja naprawdę powiem Wam, jak sama jestem, w ogóle mi się nie brudzi, tylko wiecie, człowiek, my kobiety tak mamy, nie? Że jak już nam troszeczkę od tyłka odejdzie, to już nie potrafimy usiedzieć na miejscu. Ja tak naprawdę mam, ja jestem, mąż nieraz się ze mnie śmieje, że ja potrafię przyjść z pracy, jeszcze chodzić po domu i sprzątać po, po ośmiu godzinach w pracy, jeszcze coś w domu robić. Mówi, ty nie umiesz usiąść spokojnie i posiedzieć, tylko musisz zawsze coś robić. No właśnie tak, tak to jest. No ale powiem Wam, że wczoraj właśnie jak się kładłam e, wieczorem, to na wieczór podskoczyła mi temperatura do trzydziestu ośmiu przecinek trzech. No oczywiście standardowo wzięłam Panodil, no i ta temperatura mi troszkę spadła, ale słuchajcie, jaki mnie kaszel w nocy złapał, jak mnie dusiło. Ja chyba całą kamienicę pobudziłam. Ja tak strasznie w nocy kaszlałam i tak tylko mówiłam, Boże, dobrze, że nie ma mojego męża, bo on by do pracy po prostu oczy na zapałki jakby musiał wstawać. I dobrze też, że wczoraj zadzwoniłam do mojej szefowej i powiedziałam, że dzisiaj mnie nie będzie. Już tak mi też zaleciła lekarka, no bo powiem Wam, że ja dzisiaj rano nie mogłam się odezwać. Teraz to jak ja mówię, to jest, słuchajcie, okej. To sobie możecie wyobrazić. No także Naprawdę tak mnie dusiło, tak, taki kaszel, bo wiecie co? Bo to ja się rozgrzałam przez ten pa, bo ten panodil rozgrzewa nasz organizm. Jeszcze gorączka, przykryta kołdrą. No to słuchajcie, mnie totalnie tam zaczęło dusić. No i jak się przebudziłam, to już później tak się godzinę męczyłam, nie mogłam zasnąć. Ale później powiem Wam, że nie wiem, czy umęczona tym kaszlem, tym wszystkim, zasnęłam. No i pospałam sobie do, do dziewiątej. I wiecie co, to jest też taki trochę komfort, komfort psychiczny. Jak zgłosiłam, dla mnie to był komfort psychiczny. Jak zgłosiłam wczoraj mojej szefowej, że mnie nie będzie, że nie musiałam rano wstawać i do niej dzwonić, wiecie, to tak troszeczkę taka ulga dla mnie. No także, no nocka była nieciekawa. Ale powiem Wam, że dzisiaj też tak czuję się taka wypluta. Ta gorączka mi tak, wiecie, stan podgorączkowy się cały czas utrzymuje. Nie wiem, jak będzie na wieczór. Widzicie, nos jest zawalony, ja już nie mogę tego wysmarkać. Eee, krople używam i takie, wiecie, no, już człowiek wszystkiego próbuje. Wczoraj się też wysmarowałam, a może przez to, że ja się wysmarowałam tutaj wikiem, to mnie też to rozgrzało i mnie później dusiło. Może też tak być, bo wiecie, wik, panodil, hot. A, wiem, co Wam chciałam powiedzieć. Już wiem, że przeszło mi przez myśl zrobienie jednego przepisu. Tylko że nie mam składników, bo jak wiecie, tego kurczaka, co robiłam, to kurczak został wykorzystany, ale mam taki świetny przepis właśnie z kurczakiem. E, można wykorzystać nawet do tego krewetki, chociaż nie wiem, czy by pasowały krewetki. No kurczak tutaj się wpisuje idealnie. Słuchajcie, ja ten przepis, to danie jadłam kiedyś u mojej koleżanki. Zaprosiła mnie na czterdzieste urodziny. Tak tylko mnie, tak spędziłyśmy ten czas ze sobą. Nie wiem, czy to, to nie było dokładnie w jej dniu urodzin, tylko po prostu mnie zaprosiła, żebyśmy mogły sobie spędzić taki wieczór. Jej mąż był w pracy, mój mąż był w pracy, a myśmy się wtedy bardzo kolegowały. No i mnie zaprosiła i zrobiła pewne danie. Słuchajcie, ja spróbowałam to danie, ona już zdążyła zjeść, a ja jeszcze miałam pół. I co byście pomyśleli? Nie smakuje jej, nie? Ona też tak pomyślała. I mówi do mnie, co nie smakuje ci, nie twoje smaki. Ja mówię, nie, wybacz mi, że tak powoli jem, ale to jest takie pyszne, że po prostu się y, tymi smakami, wiecie, najadam i, i, i że nie chcę, żeby to się szybko skończyło to danie, bo to mi tak smakuje. A ona zrobiła tylko dwie porcje, no bo akurat mnie zaprosiła, więc zrobiła porcję dla siebie, porcję dla mnie. Więc ja tak powoli jadłam, żeby za szybko tego nie zjeść, bo tak mi bardzo smakowało i uwierzcie mi, że ośmieliłabym się poprosić o dokładkę, gdyby była. No tak mi to weszło. No powiem Wam, rewelacyjne danie. Także na pewno jak będę Jak będę je robiła, to podzielę się z Wami. Oczywiście też Wam dam przepis pod filmem, bo mam przepis i właśnie się jej pytałam, z jakiego przepisu korzysta, czy to jej, wiecie, jej pomysł na danie, czy gdzieś z kogoś, z jakiegoś portalu korzystała, czy z jakiejś gazety. No wiecie, różnie ludzie korzystają z różnych miejsc. Ona mówi, że właśnie tak, to była chyba kwestia smaku, o ile się nie mylę. Podała mi ten przepis cały, więc ja go też odtwarzałam w domu jeszcze raz sama i wyszło tak samo dobre. Więc to jest naprawdę przepyszne i nie jest trudne, także jak ja na pewno będę robiła, to się z Wami podzielę, bo jeszcze go nigdy Wam nie pokazywałam, a jest rewelacyjny. No, powiem Wam, jak lubicie takie właśnie słodko-kwaśne smaki, e, troszkę pikantności, mogłabym powiedzieć, no, no coś cudownego. Jeżeli lubicie mięso w połączeniu z owocami, ale nie takimi, wiecie, za dużo tych owoców. Zresztą nie będę Wam tutaj teraz zdradzać za bardzo tego przepisu, ale jeżeli lubicie takie połączenie, to zasmakuje Wam. Także ja na pewno e, w, przy najbliższej okazji, jak tylko będę robić, bo właśnie mam truskawki, pomyślałam, wiecie, jak mam, że mam truskawki, że mogłabym zrobić, ale nie mam reszty składników, więc dzisiaj nigdzie nie wychodziłam, zresztą wiecie, no jestem na zwolnieniu. Nie wiem, jak jutro będzie. Czy jutro pójdę, zobaczę wieczorem, jak się będę czuła, czy mi gorączka podskoczy. Czy ja będę zaraz kichać? Chyba będę kichać. W nosie mnie tak piecze. Ja nigdy nie kichnę jeden raz. Dziękuję. Jak ktoś mi powiedział na zdrowie. No także mnie zakręciło, zaraz będzie się lało z nosa, także za chwilę będę kończyć. Idę, słuchajcie, muszę naczynia włożyć po śniadaniu do zmywarki, e, później się wezmę za pędzle, także zabiorę Was, moi drodzy, ze sobą do pewnych obowiązków. Pomożecie mi, będzie mi łatwiej. Dobra, kochani, bo będę zaraz kichać. Rozłączam się.
I odgrzałam sobie mm, obiad. To jest ym, kurczak z wczoraj, którego robiłam. Troszkę sosu mi tylko zostało, więc jak widzicie, ryż nie jest tak mocno sosikiem polany, ale powiem Wam, że nawet sypki ryż ja bardzo lubię w daniach. Ja nie muszę mieć ryżu z sosem, ja uwielbiam ryż. Jestem typowo ryżowa kobieta, naprawdę sushi, ryż na mleku, czy taki ryż, czy ryż z sosem, czy no po prostu ryż w każdej postaci. Uwielbiam.
Więc odgrzałam sobie e, mojego kurczaka, ugotowałam sobie paczuszkę ryżu. I tak jak powiedziałam, nie wiem, czy w zeszłym filmie mówiłam, że paczuszka ryżu ma sześćdziesiąt gram suchego ryżu i ja taką paczuszkę właśnie na ten obiad sobie i wczoraj, i dzisiaj ugotowałam. I do tego, tak jak wczoraj, trzy ogórki konserwowe. Powiem Wam, że ta, te połączenie mi idealnie smakuje. No i tego kurczaka, jak mąż wróci, będę musiała koniecznie zrobić, bo jest wyśmienity. Także ja zabieram się za jedzenie i idę jeść, bo naprawdę jestem już bardzo głodna. A jeżeli Wy e, w tej chwili coś oczywiście teraz jecie, to życzę Wam smacznego.
Przybrałam się w moją, mój dresik, piżamkę. Wiecie co? Odpalę sobie telewizję, bo chcę zobaczyć Królowe Przetrwania, o której...
Jechał do mieszkania matki, by spotkać się z Ewą.
Okej, teraz leci Ukryta Prawda. O, o siódmej będą u mnie, czyli u Was o ósmej.
To dla ciebie.
A czekajcie, czekajcie.
A z takiej okazji, że jesteś najlepszą mamą pod słońcem.
A
Dziękuję.
gdzie mam T V N?
Potrzymaj, ja otworzę.
Na wspólnej. A, to mogę obejrzeć najpierw na wspólnej. Nie.
Nie ma jej tutaj, człowieku!
Nie obejrzę na wspólnej.
Wyjdź stąd! Twoja matka dała mi pieniądze, żebym ją sobie odpuścił, ale ja się nie dam przekupić.
Ani na wspólnej nie obejrzę.
Ona jest moja.
Czekajcie, gdzie to jest? A to na T V N siedem.
Wyjdź stąd, człowieku!
Zasłaniacie mi. O.
Nie ma jej tutaj, słyszysz?
Ani nie obejrzę na wspólnej, ani nie obejrzę. Czekajcie, przyciszę ten telewizor. Ani nie obejrzę dzisiaj na wspólnej. Powiem Wam, że rzadko oglądam telewizję, <laughs> ale dzisiaj myślałam, że obejrzę sobie na wspólnej M jak Miłość i Królowe Przetrwania, ale nie ma takiej opcji, bo Królowe Przetrwania zaczynają się o ósmej do dziewiątej pięć. A gdzie to jest? A na wspólnej zaczyna się o ósmej dziesięć do ósmej pięćdziesiąt. A M jak Miłość, o której się zaczyna? No powiem Wam, dawno, <laughs> dawno nie oglądałam telewizji. Mm, ósma pięćdziesiąt pięć do dziewiątej pięćdziesiąt pięć. Może mi się uda obejrzeć M jak Miłość. Powiem Wam, że zaciekawiło mnie, bo ym, włączałam sobie na laptopie, odpalałam YouTube'a i na głównej stronie mi się wyświetliło właśnie Tam wiecie, są takie mm, kanały komentary, czy komentary, różnie, różnie, oni komentują po prostu różne yy, i, i programy, i też różne in, o innych kanałach mówią. I właśnie taka jedna dziewczyna, nie wiem jaki się kanał nazywa, komentowała, co dzieje się teraz w Królowych Przetrwania. I powiem Wam, że zaciekawiło mnie, co tam ta Paulina Smasz, ona chyba Smaszcz, czy ta chyba tak, to jest była żona Korzeniowskiego, chyba on jest Korzeniowski, co jest z Cichopek. Razem teraz, ona tam się bardzo w tym programie jakoś odpaliła. No, jestem ciekawa, tam się jakieś, tak samo Agnieszka Kaczorowska, tam jakaś afera jest, więc jestem ciekawa, co tam się w ogóle, co te dziewczyny tam działają. I widzę, że teraz już jest dziesiąty odcinek w telewizji, a tam w, te, w laptopie mi się odpalił chyba szósty czy siódmy. Także jest jeszcze tutaj kilka odcinków do przodu. Ja i tak ani jednego odcinka nie obejrzałam. Tylko tak jak oni tam komentowali, wiecie, ta dziewczyna komentowała, to tam jej dwa odcinki obejrzałam i mnie <laughs> zaciekawiło, co tam się dzieje, czemu tam takie kłótnie. Nie chcę zobaczyć, obejrzeć chociaż jeden odcinek i, i sama chcę stwierdzić, czy w ogóle ten program jest sens oglądać. Ja powiem Wam, że e, Agnieszkę, oj, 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 Agnieszkę, ach, ona jest z T T V, Gogglebox, oglądam ją na, właśnie na Gogglebox T T V e, i oni, Google, Gogglebox przed telewizorem z rodzinką występuje, z synem i z mężem. Agnieszka? No widzicie, nie przypomnę sobie teraz nazwiska. E, to powiem Wam, że lubię ją oglądać. No i też ją obserwuję na Instagramie i na TikToku. No także ona jest dwa lata młodsza ode mnie. Jesteśmy, można powiedzieć, rówieśniczkami. I mamy też właśnie w podobnym wieku synów i, i mąż jej jest w podobnym wieku mojego męża, więc, więc tak jakoś tak się mi, jakoś mnie tak, wiecie, przyciągnęła do siebie. I ona też jest w tym programie, ale no też słyszałam, że tam na nią gadały, więc jestem ciekawa. Muszę dzisiaj koniecznie obejrzeć ten, ten odcinek. Więc odpaliłam sobie telewizor, teraz na razie jeszcze leci Ukryta Prawda, ale czy już leci na wspólnej? Zaraz zobaczę. Nie, tutaj jeszcze uwaga, doradca smaku. Na wspólnej się zacznie. Pum, pum, pum. Na wspólnej u mnie się zacznie siódma dziesięć. No nie obejrzę, bo o tej samej się zaczyna na wspólnej co Królowe Przetrwania, ale to nic. Wiecie co, na wspólnej jak jeden, dwa, trzy odcinki nie obejrzycie, a później wrócicie do oglądania, to i tak jesteście w temacie. I tak wiecie, o co chodzi. Możecie kilka y, tych, możecie kilka odcinków opuścić i tak będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także zabieram się za oglądanie.
I zobaczę sobie, czy mnie wciągnie ten program, czy yy, będę miała nadal takie wrażenie, jak po tych właśnie opiniach z właśnie tych filmach z YouTube'a, co oglądam te opinie.
I wiecie co, zgrałam sobie pliki na laptopa tutaj już do mojego programu i widzę, że mam dużo minut dzisiaj nagranych, więc chyba już będę zakończać tego vloga. Taki mój chorowity dzień, chociaż się do Was troszeczkę odezwałam i mogłam sobie z Wami też czas spędzić, także tak wyglądał mój dzień. Niestety nic produktywnego się tutaj nie wydarzyło, ale nie powiem, bo tutaj już jestem na ujęciu, myłam pędzle. Także pomyłam pędzle, pomyłam gąbeczki. A co do Królowych Przetrwania, powiem Wam, że ten odcinek, który leciał w telewizji, właśnie ja widziałam na YouTube, więc nic mnie nie zachwyciło. Paulina odeszła, powiem Wam, że tam jest taka drama, one się tak tam kłócą. Nie wiem, czy to jest warte oglądania. Dorosłe kobiety, a zachowują się jak dzieci w przedszkolu. Nie dla mnie, nie dla mnie ten program. Powiem Wam, że jakoś mnie to nie wkręciło i obejrzałam kawałek, później mąż zadzwonił i, e, i wyłączyłam, przełączyłam sobie na najpierw na Wspólnej, a później na M jak Miłość, także wolałam obejrzeć moje spokojniejsze seriale. A teraz słuchajcie, właśnie tutaj zaczynam sobie troszeczkę edytować ten film, więc moi drodzy, już nie będę się Wam pokazywać, bo już zmyłam makijaż, już jestem, wiecie, w piżamce do spania gotowa i właśnie zobaczyłam, że plików jest dużo. To pomyślałam, że jutro odezwę się do, do Was w kolejnym vlogu i na tą chwilę zakończę tego dzisiejszego vloga. Także moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w kolejnym filmie. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!